Siemano, z tej strony Dawidow i dziś jest odcinek z Treasure Hunt Simulator, w grze, w której polega... Nie, to jest gra, która polega na zdobywaniu skarbów. Już gram w to trzeci raz, bo wywaliło mnie dwa razy. Ale tym razem nie może wywalić. Jeśli mnie wywali, to i tak wrzucę, bo zrobię po prostu drugi. No i złączę te dwa w jeden. No dobra, no to kopiemy. Wcześniej chciałem zdobyć backpack za 3000. Ktoś chce ze mną tradować. Okej. Co ty masz? Co? O! Co ona ma? Ile ona chce dać mi rzeczy? Tak, akcept. I co? No serio? Ale ja nie mogę. Nie wiedziałem, że taki typ miły przyjdzie i mi da takie rzeczy. Ale mocne są. Ja nie wiem. Teraz jestem bogiem tej gry teraz. I tak powoli kopię, bo się nie da szybciej. Trzeba by kupić lepsze rzeczy. Salamy. No i wskakujemy do swojej dziury. Teraz normalnie wygrałem grę. To moja dziura, tak. Mogłem to wylosować ze skrzynek, ale... No ale ona mi dała. Albo on, nie wiem. No i mam fajne rzeczy na sam start odcinka. W tym odcinku mówić nie umiem, ale... No ale tak jest, no. No dobra, no to kopiemy. Zbieramy na ten backpack za 3000. Rare chest. Ktoś znowu chciał ze mną tradować. Mam już 1000, 4000 już. To jeszcze zapełnię backpack. Okej. Teraz idę kupić sobie backpack. To ten.
No i mam już większy backpack, nie takie małe jak wtedy. Mogę kupić sobie rzecz, która mi będzie niepotrzebna, ale se kupię, bo mam pieniądze. To kupię, bo na to mnie stać. No dobra. No to teraz nie wiem, na co zbierać. Na czapki nie muszę, bo już mam mocne. Nie wiem, chyba tylko na Rebirfa zostało zbierać. Tylko na Rebirfa zostało chyba zbierać. Ale tu szybko kopię, chyba szybciej niż wtedy. Więc teraz łatwo będzie. Dziura. Ktoś tu się kopał obok mnie chyba. Że tu dziura jest jakaś. O, skrzynka. Common. Ale zawsze coś. Kopiemy pod siebie. Już jesteśmy 30 bloków pod ziemią. W Minecrafcie też są bloki. Więc dlaczego to są bloki w tej grze? O! Kolejny rare chest. 1000 kasy. No rare chest jest lepszy niż ten, jakiś common. Już połowa backpacka jest zapełniona. Zaraz się zapełni. Ej, w ogóle nikt mi się zmienił nad głową. Jestem Hunter. Kolejny rare chest. Mam już 2000. A kopię chwilę. O! Stone chest. Ja tu będę 5 lat niszczyć. A nie, nie 5 lat. <laughs> Na dwa hity to mam. Szybko, tylko żeby nikt mi nie zniszczył. Bo to musi być mocne. 140 tysięcy? Wiedziałem, że to mocne będzie. To było oczywiste. Common chest.
Wtedy, kiedy był ten stone chest, no to ja myślałem, że to common chest. A to jednak stone chest był. I dzięki tym ciapkom to niszczę stone chesta na prawie hita. A może są lepsze skrzynki od stone chesta? Pewnie są, ale pewnie ich nie zniszczę. Będę niszczyć 5 lat idzie. Pewnie. Tak mi się wydaje. No i na razie nic, żadnych skrzynek nie ma. To chyba słabo. O! Jakieś tunele. Ktoś tu jest. Ktoś kopał tu tunele. Ale wracam do swojego. Tu jest mój, prawda? Chyba tak. Nie wiem, ale chyba tak. O! Rare chest. 700 coinsów. No nie! Co za typ! Sio stąd! Dobra. O! Epic chest. Ile on da mi? 4000. Nie aż tak dużo. Dla mnie. Kolejny Epic Chest! Dwa Epic Chesty obok siebie. To chyba szczęście mam duże. I tak to mi dużo nie daje, no bo no, to mi nic nie daje prawie. Co 4000. Astronaut Chest! 25 tysięcy miał tyle samo życia co Epic! A jest lepszy. O! Do innego piasku się dokopałem. Dobra, kupmy sobie coś, skoro nas stać. Nie wiem, tools nie, backpacks. Za 13, nie, za 30 rzecz nie. Ten. 2,5 tysiąca on ma. Tools jakiś może. Nie stać mnie na niego. Dlatego też ten muszę. O, mam taki fajny. No to tutaj chyba to moja dziura jest. O, jestem. Ale szybko, to chyba jeszcze szybciej kopię. Czy mi się wydaje tylko. Dobra, no to o, Epic Chest! Co to jest? Alien Chest! 5000!
Szybko, wykopać muszę. Nikt nie może mnie wykopać. Szybko, szybko. On musi dużo dawać. On musi dużo dawać. Dużo, dużo. 100 tysięcy? Stone chest daje więcej. Halo. Oszustwo! Stone chest. Wilkumowa. I coś jeszcze, chyba common chest. No nie! Kto do mnie przyszedł? Nie! Odejdź stąd! Idź sobie! Idź se! No nie, no to za typ! Nie! Legendary chest! Ten typ jest beznadziejny. Idź se! Dobra? No nie, no! On mi... Co jest? On go kopie. To ja mu zniszczę go. On czekał, aż ja sellnę. Ja go nie zniszczę. On go zniszczy. Jest! Mój prisoner chest! O, stać mi już na rebirfa! O, i mam jednego rebirfa. Ej, to jest... Ile ja dostałem odznak? Co jest? To jest chyba, że chest and sell boost. Aha, to już wiem. To daje więcej coinsów, jak sellniesz, i więcej coinsów dają te skrzynki. To już wiem, co daje. To. No to kupię sobie backpack. Nie, nie stać mnie. Ja w ogóle do Candylandu mogę iść. Chyba Candylandu. Tak wygląda. Tam nie mogę. Ale tu mogę. Jestem w jakimś kolejnym świecie. Co tutaj jest? Lepszy sell chyba. Razy 10. Chyba lepszy. Nie wiem, bo nie patrzyłem tam. 15 ma piasek tutaj. 200. Tak, daje więcej. 150 mi dało. To na pewno daje więcej. Stać mnie na to. No dobra, kupuję to. No i ja już będę kończyć ten filmik, więc... Pa, pa.